Siema to siema, z tej strony ja, Pompa Bambik Pro. Dzisiaj gramy w Forza Horizon 4 i dzisiaj sobie pojeździmy moją nową BM-ką. Nie wiem, jak ona tam miała i wyruszamy. O kurde, aż tak zrobiłem, że ona ledwo co daje gazu, no tak mocno. Ja wiem, że tylko 48 tysięcy wydałem, żeby zrobić to, ale co jest? Przecież to jest jakaś kurde formuła. Już prawie 200 jedziemy. Zaraz sobie jeszcze porobimy drifty tą BM-ką, bo to jest nowka BMA. No jedziemy właśnie do tego zamku. Chcę zobaczyć też, jak to w sumie robi drifty. Bo wiem, że gazu to dodaje. A muszę uzbierać jeszcze te 8 milionów, żeby uzbierać. Kurde, hamulce ma słabe. I no tak, zostawcie łapkę w górę i subika, bo tyle hajsu na ulepszenie tego takich aut jeszcze nie robiłem. I jak chcecie następne odcinki, to piszcie w komentarzach, jak się odpalą w końcu. No chyba się już odpaliły komentarze, ale ja to tam za bardzo nie wiem. No niestety nie słychać głosu, bo głośnik zepsuł się. Trzeba kupić. Bo w tym monitorze nie ma głośniku. Niestety. Więc sobie pojeździmy trochę i może porobimy trochę wyścigów w tym, bo to jest najlepiej jaką chyba szybsza BMK jaką mam, druga. To jest chyba na drugim miejscu. Sorry, że tak jeżdżę, ale no kurde. Ja lubię na wariata. Dobra, pojedźmy sobie trochę. O, tu są jakieś wyścigi. Będą, no to sobie weźmiemy wyścigi i zobaczymy, no może jeszcze coś tam. Coś tam porobimy, ale kurde, ta BM M5, kurczę. Ja chcę sobie zrobić jeszcze trochę w tej BMC poszerzyć ją trochę. Zobaczymy, może się uda.
Bo to są takie stare auto, że ja... Co? Co? Ja myślałem, że ja wygram. Ja wiem, że ona ma słabe przyspieszenie, ale... Aż tak? To wszystko przez piasek. Tragedia, tak słabo. No ten piasek, kurde, mnie spowolnił. Czwarte miejsce. Średnio, powiem wam. O, mam 2 miliony, no właśnie. Ja to mogę kupić sobie Bugatti, ale ja za bardzo... No dobra, kupimy Bugatti. To najstarsze chyba mogę kupić. Więc pojedźmy do domu naszego. Tutaj. Kurde. Ej, jak coś tutaj mam, kurde, raz. Gdzieś tu mam jeszcze drugi dom. Dwa. Jeszcze gdzieś tu trzeci miałam gdzieś w okolicy i trzy. Po co mi trzy domy? A nie, to nie jest. Co? Co to jest za dom? To takie, że 2 miliony. Za lata do... Ej, nie wiem, kupić auto czy ten dom? A dobra, nie. Może kiedy indziej, jak uzbieram wtedy. Ale na razie jedziemy do chałupy. I napiszcie, wolicie BMK czy Mercedesa. Bo ja jestem jednak za Mercedesem, ale no szybsze są niestety BMki. No dobra, asfaltówka. No nie, teraz asfalt. No nie, porysał mi auto. Napiszcie w komentarzach następnym razem, w jaką grę zagrać. Fortnite, Roblox, Minecraft i jeszcze jakąś. Jaki serwer zagrać. Na przykład w Minecraft. Nie. No nie wyszło mi, bo deszcz pada. Dobra. Dobra, pokaż wszystko. Idziemy na Bugatti.
O, Bugatti 2,40. 2,20 i to jest za milion, ale kupujemy chyba to, co nie? To najlepsze Bugatti, ale kurde. Bugatti Chiron kupujemy w sumie dzisiaj druga zdobycz, no. Przepraszam. O, ładne umalowania są. To mi się podoba. Ale zobaczmy, to chyba weźmiemy to. Albo i to. Ty! <laughs> Co to jest? Dobra, bierzemy to. Pobieramy. Kurde, 2,40 miliona idzie na Bugatti Chiron. Co jest grane? W następnym odcinku nim pojeździmy. Albo i może nawet i w tym. Teraz będę musiał zaś uzbierać. Jakim cudem ja mam 2 miliony w sumie? Ja nic nie robiłem. Czy ktoś mi wysłał 2 miliony? A dobra, nie będę nic robić. Ja już mnie nie stać praktycznie na nic. No nie, nie chcę. No. Nie, <laughs> no co ja robię, widzowie? Mam teraz 213 tych pieniążków. Bo, jakie to jest. Jak to wygląda w środku? Nie no, nie zobaczyłem wcześniej, ale... O, Bugatti. O, już widzę, że to jest szybkie. Dobra, to zrobię trochę, pojeździmy tak normalnie. Kurde, Bugatti, no. To jest to. Ja ledwo co dodaję gazu, a tu jedzie 100. Pojeździmy sobie i tak. No i tak, o kurde, jeszcze to, co się wysuwa. Dobra. Jezu, nad tym autem się nie da panować. To normalnie, kurde, niemożliwe jest. Muszę trochę pozmieniać tutaj, będę musiał.
No. I napiszcie w komentarzach, jak od 1 do 10 to auto, nie? Bugatti. Na ile oceniacie? No może przypnę wam serduszko. Kurwa. O kurde, przepraszam. Oj, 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 oj. To ja sam jadę na autostradę, nie? Dosłownie, ja jadę sam na autostradę teraz. Bo to ja chcę sprawdzić, ile to jedzie, max. Zobaczymy. Jakie to szybkie, to nie widzowie. Oj, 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 oj. I jedziemy. Dobra. Nie! Zepsułem. No za dużo, kurde, tych graczy. Jedź no. Dobra. O, czysta. Jednak nie czysta. Nie, no dobra, to jechało chyba czysta. Nie no, pojechałoby czysto. Co ja robię na tej autostradzie? Ja nie mogę jeździć. No co chłop robi, no? No już by było czysta. Proszę, proszę. Nie no, ale pojechałoby, pojechało. Dobra, teraz bierzemy nie od kabiny. Pojechałoby czyste, no. Na 100%. O, tu będą jakieś fajne wyścigi, więc pojedziemy.
Dobra, bierzemy to Bugatti, to jest moje jedyne Bugatti. Aha, kolega dzwonił. Dobra, widzowie, zrobimy ten wyścig i chyba będziemy dzisiaj kończyć. No sorry, że tak mało gadam, ale no niestety, no. No, musicie też pisać w komentarzach i w ogóle to. I może zagram też może w Fortnite z kolegą, to będziecie go też słyszeć. Proszę, obym wygrał. No kurde, to jest Bugatti przecież, no to jak ja mam przegrać? Ale wysunąłem. Dosłownie. <laughs> To jest właśnie to. To jest to. Pierwszy. To jest to. Drugi też miał Bugatti, ale to słabsze. No, dlatego nie było stać. <laughs> No nie mnie pokona, dobra widzowie. Zostawcie łapkę w górę, subika. Ja lecę.